Grzeszy wcześniej był wszyscy.
Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie jako małżonkowie, którzy potrzebują Twojej miłości. Jako małżonkowie, którzy cierpią, którzy pomimo tego, że jesteśmy razem, to tak wiele nosimy ciężarów, lęków, trwogi. Tak wiele rzeczy nas rozdziela w tym trudnym czasie. Chcemy, Panie, być przed Tobą we dwoje. Nie osobno, ale we dwoje. Bo Ty nas połączyłeś i chcesz, żebyśmy byli w jedności. A nam tak trudno jest być razem, blisko siebie. Przyszliśmy do Ciebie, żeby, żebyś nas na nowo połączył, żebyś nas na nowo posklejał, uleczył.
pielęgnował. Bo sami nie dajemy rady. Sami nic nie możemy uczynić.
Tak, Panie, przychodzimy przed Twoje święte oblicze, pełne miłości. Przychodzimy razem, by wpatrywać się w tę miłość, by zaczerpnąć od Ciebie, od źródła. Ty jesteś naszym Panem, Ty nas połączyłeś, Ty dałeś nam wszystko. Przychodzimy do Ciebie, bo do kogo pójdziemy?
Tak, Panie Jezu, u Ciebie jest uleczenie, u Ciebie jest uzdrowienie, u Ciebie jest miłosierdzie, w którym możemy być. Chciałem Ci najpierw, Panie Jezu, podziękować. Tak mało dziękuję w moim życiu. Dzisiaj mam taką okazję, tak być przed Tobą twarzą w twarz. Chciałem Ci podziękować tak z całego serca za moją żonę, za to, co jest między nami, za jej miłość, za to, że jest mi wierna i taka oddana. Chciałem Ci podziękować za nasze dzieci, które są owocem naszej miłości. Chciałem Ci podziękować za tą więź, która jest między nami. Taka często pokiereszowana, poraniona, naderwana gdzieś tam, ale nadal piękna i żywa. Bo Ty nas związałeś, Ty nas jakoś tak połączyłeś cudownie. Dziękuję Ci, Panie, za moją żonę, za to wszystko, co przez nią mi dajesz.
Wszystko, co mamy, <clears throat> wszystko, co mamy, Panie, mamy od Ciebie. Ty nam dałeś siebie, dałeś nam e, siebie nawzajem. Jesteśmy dla siebie darem. My możemy Ci oddać tylko nasze dziękczynienie. I dzisiaj chcę Ci podziękować za to, że w tym trudnym czasie dałeś mi mojego męża, który mnie wspiera, podnosi, pociesza, którym mogę odnajdywać Twoje oblicze, który ma do mnie tak dużo cierpliwości. Chcę Ci podziękować za każdy dzień naszego życia, nawet ten trudny, nawet ten pełen nieporozumień, ale ten, który kończy się zawsze przed Tobą przebaczeniem. Dziękuję Ci, Panie.
Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie drobne i takie może mało widoczne rzeczy, ale które też po, po, pomagasz mi zauważyć w codzienności, za to, że dzisiaj dostałem obiad, za to, że moja żona mi go przygotowała, że, że troszczy się o mnie, że jest zapobiegliwa, za sprzątanie, które dzisiaj zrobiła, pomimo tego, że ma więcej pracy niż dotychczas. No, chcę Ci podziękować za to, ten spokój, który wlewasz w jej serce, bo tylko Ty możesz dać taki spokój, który, który ją ukoi, który ją uspokoi. Dziękuję Ci też za to, że, że mnie dajesz jakąś cierpliwość pomimo moich jakichś trudności ze sobą samym. Bardzo Ci dziękuję, Panie, za to, że, że, że jesteś przy nas, że, że nie odwróciłeś się, że jesteś jeszcze bliżej, jeszcze mocniej, bardziej. I że nas tutaj dzisiaj zaprosiłeś, bo to jest w ogóle niesamowity dar na tę chwilę. Dziękuję Ci, Panie.
Dziękuję Ci, Panie. Tak, dziękuję Ci, Panie, za tę właśnie chwilę, tutaj i teraz. Za to, że dajesz nam tę radość bycia razem przed Tobą. Za to, że przed Twoim obliczem wszystko to, co jest na zewnątrz nas, cały świat i wszystkie trudności, wszystkie cierpienia nie są już takie bolesne, bo przeżywamy je z Tobą.
Chciałbym Cię też, Panie, uczciwie przeprosić za te wszystkie sytuacje, które odwracały, jakby odciągały mnie od Ciebie od, i jakoś tak raniły moją miłość, naszą miłość do małżeńską. Za takie moje porywcze gniewy, wybuchy, jakieś zachowania, w których nie umiałem się powstrzymać, nie umiałem być cierpliwy, nie umiałem być pokorny, nie umiałem pomagać, zwłaszcza mojej żonie, ale też innym. Dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj. Za to, że wolałem być wierny innym sprawom, rzeczom, jakimś obowiązkom. Nie miałem czasu dla Ciebie, nie miałem czasu na rozmowę z moją żoną. Albo może się bałem tej rozmowy. Za te wszystkie ucieczki, zdrady, za to, co, co, co raniło naszą miłość. Przepraszam Cię, Panie.
Przepraszam Cię, Panie. I przepraszam Cię za brak cierpliwości, brak łagodności, brak zrozumienia mojego męża, tego, że on też ciężko pracuje, że jest zmęczony. Przepraszam Cię za moją niedelikatność, moje milczenie, to wszystko, co tak bardzo rani, za słowa, które są za ostre. Przepraszam Cię, Panie, za to, że tak często patrzę na to, czego ja potrzebuję, na moje pragnienia i potrzeby. I zapominam o innych, tych najbliższych, o moim mężu, o dzieciach. Przepraszam Cię, Panie.
Przepraszam Cię, Panie.
Dobrze jest, Panie, Ci dziękować, tak przylgnąć do Ciebie, ale też dobrze jest prosić, bo, bo Ty powiedziałeś, że gdzie, jeśli spotkamy się we dwoje, to Ty jesteś pośród nas. Możemy prosić Ojca o cokolwiek zechcemy w imię Twoje. Tak bardzo potrzebujemy Twojej łaski. Tak bardzo potrzebujemy Twojego miłosierdzia. Tak bardzo potrzebujemy Twojego uleczenia. Proszę Cię, Panie, o to, bym był dobrym mężem, dobrym ojcem, dobrym pracownikiem. Proszę Cię o to, bym nie upadł. A jeśli upadnę, to byś mnie podniósł. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Proszę Cię, Panie, wlewaj w moje serce ufność, pokój. Napełniaj mnie tym pokojem, który tylko Ty możesz dać. Spraw, abym podczas tej burzy mogła zaufać Ci do końca, zaufać, że Ty jesteś. Wystarczy tylko poprosić, wyciągnąć rękę. Proszę Cię, oddal od nas niepokój, lęk o to, co będzie. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Proszę Cię, Panie, za naszych bliskich. Proszę Cię najpierw za nasze dzieci. Wszystkie te nasze i te, które teraz pojawiły się. Za naszego wnuczka, którego jeszcze nie widzieliśmy na oczy, ale już wiemy, że jest. Prosimy Cię, Panie, o to, by nasze dzieci dobrze przeżyły ten czas, który im dałeś teraz. Trudny, ale, ale pewnie i ważny dla nich. Proszę Cię za naszą rodzinę szerszą, za naszych rodziców starszych, którzy Też się pewnie boją. Proszę Cię o pokój dla nich. Nie tylko zdrowie, ale też pokój. O wolność od lęku. O to, by byli pełni ufności, radości takiej od Ciebie. By spokojnie, cierpliwie i tak w radości oczekiwali na spotkanie z Tobą. Proszę Cię za wszystkich cierpiących, opuszczonych, samotnych. Proszę Cię, Panie.
Proszę Cię, Panie. Proszę Cię, Panie, za wszystkie te małżeństwa, gdzie dzieje się źle, gdzie jest trudno, gdzie jest zniecierpliwienie, niechęć, zmęczenie. Proszę Cię, przyjdź i dotykaj swoją miłością tych wszystkich, którzy potrzebują tego uleczenia, potrzebują tego podniesienia się i spojrzenia na siebie na, nawzajem, zupełnie na nowo. Proszę Cię, Panie.
Tak, Panie, prosimy Cię o to, by nie brakło nam wiary, by nie brakło nam ufności Tobie. Byśmy mogli być przy Tobie, we dwoje, w jedności, jak jedno ciało. Jak jedno ciało. Panie Jezu, ufamy Tobie. Jeśli zechcesz, to ktoś tutaj będzie jutro o tej samej porze. Jeśli zechcesz, to ktoś, małżeństwo będzie się modlić przed Twoim obliczem. Będzie do Ciebie wołać. Jeśli tego zechcesz, to tak się stanie. Prosimy Cię o łaskę jedności małżeńskiej. I prosimy Cię o błogosławieństwo dla nas. Dla nas wszystkich, którzy tu jesteśmy. Dla wszystkich, którzy są z nami i się modlą teraz. Błogosław nam, Panie.
Amen.